Witam Cię serdecznie, piękny dzień, piękna pogodka, już słoneczko nam świeci, ale nawet grad padał, także trochę wariuje dzisiaj pogodka w kwietniu.
A few moments later.
5 minut po ostatnim nagraniu. Co tutaj się dzieje w ogóle? I dzisiaj mamy Lexusika RX 450h. Fajne auto, rzadko ogólnie do nas trafiają. No japońska hybryda już trzeciej generacji, tak, całkiem dopracowana. No i z ciekawostek pokażę, gdzie jest bateria. Bateria znajduje się u nas tutaj, pod tylnymi fotelami, takie potężne, elektryczne. Tutaj też te kostki to <laughs> trochę można się namęczyć, żeby to rozłączyć, a połączyć to jeszcze gorzej. Tutaj trzy wiatraki mamy, zespół przekaźników, plus, minus, rezystor precharge, przekaźnik precharge. Są kable siłowe. Tutaj od każdego modułu jest kostka na czujniki temperatury. Tutaj właśnie moduły się łączą, tutaj kable siłowe, tutaj również są łączone. Tutaj nasz główny sterowniczek. No, ogólnie wiatraczki. Także też wiatraki wyjmę i sprawdzimy, jak wyglądają po tylu latach. Także fajne auto, w bagażniku mamy akumulator 12V, silnik 3,5 litra V6, sprawdzony, toyotowski 2GR, mega zajebiste auto. Także zobaczymy się dalej. Wiatrak sprawdzamy. No powiem, że całkiem brudne, także dobrze wyczyścimy. No słuchaj, właśnie mam tutaj już podłączone wszystkie ogniwa. Testuję się na maszynach przemysłowych. Tutaj po całości jedziemy. Takie mocniejsze użyte, które nadają się do bilansowania ogniw również litowych i prawie każdego typu. Te ogniwa to takie bardziej właśnie używamy do rozładowania, bo dają 10 amper nawet na takie ogniwa. I właśnie ciekawostka. Ogniwo z RX-a ma taką samą pojemność jak ogniwo z Priusa, czyli 6,5 amperogodziny z fabryki. Tutaj jest 4,6, to używka, można nie patrzeć, ale mają po prostu większe napięcie, czyli tutaj jest 6 cel pojedynczych, widać złączone, a tutaj jest ich 8, czyli o dwie więcej. Po prostu nominalne napięcie zamiast 7,2 V jest 9,6, czyli po prostu większe napięcie baterii. Po paru godzinach mamy wyniki diagnostyki. Tutaj napisana jest pojemność w amperogodzinach. Ten moduł jest najlepszy, tutaj nawet nie ma zupełnie martwych ogniw, ale tutaj już są 3 martwe zupełnie, tutaj w ogóle o 6 zupełnie martwych. Tak, a takie 2,6, 2,5, 3,8, wszystko to będzie wymieniane. Robimy powyżej 4, 4,5, 5 amperogodzin. Także teraz pokażę jeszcze, jak rozcinamy te bloki, jak to jest mocowane. Później ustalamy z klientem jakąś opcję, no i działamy.
Chiks, chiks, chiks. Nity. Rozcinamy. Tak, dzień dobry. Składamy baterię. Tutaj ścisk, pęk. Tutaj mam taką zajebistą pancerną. Op. Tak, mamy. Również bardzo ważne, używamy nity stalowe, a nie aluminiowe. Bo to w oryginale idą stalowe. Wytrzymują dużo większe ciśnienie tych ogniw. Op. Pęks. Jednego tutaj. O, już. No i tak to wygląda, tak nit ładnie, później jeszcze okleimy tą oryginalną tym podkładeczką. No i tak wszystkie baterie składamy, także dzięki.
Okay.
No i po jakichś 2 godzinach pracy te moduły są złożone. Wszystko się równiutko się trzyma. Wszystkie moduły powyżej 70% pojemności. Także zakładamy teraz styki, dokręcamy wszystko ładnie, sprawdzamy jeszcze raz, zakładamy do autka. Także macie auto hybrydowe, elektryczne, serdecznie zapraszamy. Pozdrawiam.